Witam bardzo serdecznie. Spotkałem się dzisiaj z panią Anną Pilśniak, która jest terapeutą manualnym, ale nie tylko. Pewnie bliżej i więcej powie o sobie sama.
Dzień dobry, nazywam się, tak jak powiedział pan redaktor, Anna Pilśniak. 18 lat prowadzę gabinet terapii manualnych, jestem terapeutą manualnym, a przy tym jeszcze mam wykształcenie związane z tym, że jestem pedagogiem rodziny, jestem doradcą rodziny, bo skończyłam właśnie w tym kierunku studia. A jestem tutaj, żeby chwilę porozmawiać i pokazać, czym zajmują się dzisiaj osoby związane ze mną i z którymi współpracuję.
No właśnie, to chwilkę porozmawialiśmy tutaj, to jest bardzo ciekawy temat. Zresztą ten wątek kobiecy nabiera coraz większego znaczenia w dzisiejszym świecie. Kobieta już nie jest tą kobietą z przeszłości, ale to jest kobieta, która staje się wzorem pewnych działań, pewnej aktywności i chociażby warsztaty, które pani organizuje, prowadzi wspólnie z innymi, one noszą tytuł, nie wiem czy dobrze, PRZEDSIĘBIORCZOŚĆ jest kobietą.
Tak jest. Tak, są to warsztaty i spotkania dla kobiet, które pracują, są zajęte, poukładane, szukają inspiracji, żeby kobiety się spotkały, porozmawiały, zobaczyły, czy mamy jakieś wspólne kierunki, jakie możemy wykorzystać wzajemne umiejętności, doświadczenie, wiedzę, praktykę. I taki cel główny, jak dzisiaj kobiety mogłyby współpracować ze sobą, zachowując oczywiście tą równowagę swojego zawodu, swojego życia prywatnego i siebie. I taki jest główny kierunek tak naprawdę tych spotkań. A organizujemy je w różnych miastach. Ja koordynuję tutaj Wrocław i Poznań, natomiast jeszcze jest i Toruń, i Zgorzelec, Bolesławiec, Anglii też coś takiego chcemy zorganizować, żeby to było poukładane, Niemcy. Także nie ma tutaj granic, bo kobiety są wszędzie i wszędzie chyba są takie i aktywne, i czynne. A faktycznie, tak jak pan mówi, dzisiaj kobiety stały się taką trochę siłą napędową i chcą jakby siebie troszkę pokazać.
Jasne. Temat przedsiębiorczości jest takim szerokim dosyć tematem. Na czym polegają te spotkania w tematyce przedsiębiorczości?
Przede wszystkim poznajemy się wzajemnie, czyli kobiety opowiadając o sobie mówią, jakie do tej pory miały doświadczenie i pokazujemy pewne rozwiązania, z których korzystamy, dlatego że jeśli chcemy zmian i chcemy nauczyć się takiej przedsiębiorczości, bo przedsiębiorczość to nie oznacza, że się ma działalność, ale to jest właśnie jakby punkt myślenia, sposób działania, komunikowania się i tego uczymy tych kobiet. Że my jako praktycy, którzy osiągnęliśmy w swoich zawodach czy profesjach jakieś mamy osiągnięcia, To pokazujemy, że inne kobiety mogą z tego czerpać albo włożyć swoje umiejętności i to jest to bogactwo. A przedsiębiorczość to, tak jak powiedziałam, przede wszystkim nauczenie się takich możliwości, czy zarządzania sobą, czy nauczenia się właśnie komunikowania ze światem zewnętrznym, ze sobą, budowanie własnej postawy. Także to są rzeczy, które chyba tak naprawdę dla każdego z nas są potrzebne, a one jakby budują, że stajemy się takimi osobami niezależnymi i poukładanymi.
No właśnie, bo to chyba w tym wszystkim o to chodzi. Chciałbym panią zapytać, czy dzisiejsza kobieta to nadal mimo wszystko taka wrażliwa osobowość, czy już czasy tak kształtują, że ta kobieta staje się, oprócz tego, że warsztaty uczą niezależności, to że staje się taką bardzo silną istotą.
No właśnie, tutaj chyba każdy ma swoje zdanie, ale ja myślę, że kobieta to w zależności jaki ma swój wzorzec, gdzieś tam w głowie, przekonania i nie wiem, co wpojono jej, taki ma wizerunek kobiety. Natomiast kobieta na pewno ma taką strukturę delikatności i no, takiej, nie wiem, refleksji, takiej zadumy, ale z drugiej strony kobiety dzisiaj są osobami mocnymi, dlatego że chyba muszą się odnaleźć w tej rzeczywistości i zawodowej, i prywatnej, i osobowej. I myślę, że kobieta to jest taki cały zespół różnych elementów. Natomiast dobrze, kiedy ona jakby ma świadomość tego, kim jest, kim chce być i żeby to dla niej było spójne. Czyli własny chyba taki wizerunek, własne ja powoduje, że kobieta, jeśli czuje się z tym dobrze, to jak najbardziej, żeby taką była.
Tematyka pasja, wiedza, dyscyplina to jeden z wątków też pojawiających się na tego typu warsztatach, tak?
Tak, to jest jeden z takich elementów, które stworzyłyśmy z grupą przedsiębiorców na bazie właściwie doświadczeń, dlatego że same spotkania przedsiębiorczość jest kobietą jest spotkanie takie informacyjne, żeby się poznać taką zajawką informacji. Na bazie właśnie tych rozmów i dyskusji okazało się, że kobiety chcą czegoś więcej, więc powstały warsztaty tematyczne, też ukierunkowane czy na zdrowie, czy na urodę, samorozwój. A na bazie tego powstało duże takie wydarzenie. Jest to event Pasja, Wiedza, Dyscyplina Wewnętrzna, gdzie zapraszamy osoby do pokazania własnej osobowości, własnego wykładu, więc jest to część wykładowa. I też do zapoznania w międzyczasie osób, które korzystają z tego wydarzenia, bo dzisiaj myślę, że ludzie poszukują nie tylko wiedzy, inspiracji, edukacji, ale też jakby budowania takich dobrych relacji między sobą. I temu służy właśnie taki event.
Kiedy najbliższy event, gdzie i coś więcej? Jaki temat będzie?
Najbliższy event będzie w czerwcu. Będzie to Końcówka czerwca, prawdopodobnie przedostatni tydzień czerwca. Będzie to pod egidą Pasja, Wiedza, Dyscyplina Wewnętrzna. Będą informacje na Facebooku, na naszej stronie internetowej. Będą też informacje w mediach społecznościowych przez Ewenea i mam nadzieję, że będziemy mieli wsparcie też również przez taką wspaniałą telewizję, którą Pan reprezentuje. Więc właściwie prośba, żeby zaglądać na wszelkie portale, bądź też kontaktować się właśnie przez strony internetowe. Jedną z nich ja zarządzam też.
To bardzo proszę podać jakiś kontakt do siebie i stronę internetową.
Można znaleźć nasze namiary na Przedsiębiorczość jest kobietą na Facebooku. Kolejny fanpage to jest Kobiety Biznesu EU, też Facebook i nasza strona www.kobietybiznesu.eu.
I tam też jakiś adres mailowy, jest numer telefonu.
Tak, tam można się ze mną komunikować, tam są namiary do mnie, telefon, e-mail i wszelkie informacje niezbędne.
Bardzo Pani dziękuję. Gościem była Pani Anna Pilśniak. No i co? I zachęcamy Państwa do odwiedzenia stron, zapoznania się z najbliższym tematem i zapraszamy na spotkanie. Postaram się aktywnie też uczestniczyć. Być może pojawić się na tego typu warsztatach.
No, będzie nam bardzo miło skorzystać z Pana doświadczenia i wiedzy, także Państwa zapraszamy. Dziękuję bardzo i do widzenia.